Astrologiczny na 14 listopada, czyli na piątek. Dzień dobry, moi kochani. Piątek otwiera się ciszej niż poprzednie dni, ale w tej ciszy kryje się prawdziwa moc. Po burzliwej koniunkcji Merkurego z Marsem wreszcie pojawi się przestrzeń na refleksję. Księżyc w Pannie uspokaja bieg myśli i zachęca do skupienia się na tym, co jest konkretne, lecz święte w naszej codzienności. Na przykład dobra herbata, posprzątane biurko, spisany plan dnia. To właśnie dzisiaj wszechświat mówi, zrób mniej, ale z sensem. Energia dnia sprzyja dzisiaj właśnie porządkowaniu i samoregulacji osobistej. Księżyc zbliża się do sekstylu ze Słońcem około godziny 20. Dlatego jest to aspekt harmonii pomiędzy działaniem a emocją. I zanim jednak poczujecie to ukojenie, dzień może wymagać cierpliwości, bo jak powiedziałem, to dopiero następuje późnym wieczorem. Panna, pamiętajcie, nie lubi chaosu, a tydzień był naprawdę bardzo intensywny. Drobne potknięcia potraktujcie jak informację zwrotną, nie porażkę. Odpocznijcie od ocen, również tych wobec samych siebie. Wibracja numerologiczna dnia sprzyja, moi drodzy, na pewno analizie, ale niech to będzie analiza z waszego serca, a nie z popełnionych błędów. To dobry moment na rytuał wdzięczności za własne starania, nawet te, nie do końca widoczne. Wieczorny sekstyl, pozytywny oczywiście aspekt Księżyca ze Słońcem, przyniesie wszystkim ukojenie i poczucie wróciłem wreszcie do siebie. Świat może dzisiaj wydawać się wszystkim, moi drodzy, bardziej cichy, ale w tej ciszy dojrzewa pewnego rodzaju klarowność i wyjaśnienie się sytuacji. Zróbcie dzisiaj coś drobnego dla swojego ciała, na przykład rozciąganie, tak, spacer, kąpiel. Ceres, pamiętajcie, wciąż czuwa w tle, a Panna przypomina, że ciało to pierwsza świątynia naszego ducha. Kiedy położycie się dzisiaj spać, moi kochani, podziękujcie za prostotę, bo to ona jest dzisiaj największą formą kultywowanej magii. Moją radą jako astrologa na dzisiaj jest to, abyście wyciszyli tempo, doprecyzujcie priorytety. Każdy oddech dzisiaj może być medytacją, jeżeli jest po prostu świadomy. Szczęśliwe znaki dzisiaj to panny, byki i raki, a szczęśliwe liczby 4, 10 oraz 22. Amulet dnia zielony awenturyn, moi drodzy, bo on pomoże w akceptacji rytmu życia i będzie wspierał łagodne decyzje. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał.